Mówisz swojemu psu, że go kochasz. Mówisz to każdego dnia. Kocham cię, mój przyjacielu. Jesteś takim dobrym psem. Kto jest moim ulubieńcem? Ale oto prawda, której większość właścicieli nigdy nie dostrzega. Twój pies nie rozumie tych słów. Nie tak, jak myślisz. Miłość nie jest dla psa pojęciem. To nie poezja ani deklaracja. To specyficzne dźwięki, wypowiadane w specyficzny sposób, które wywołują specyficzne emocje. I jest 6 słów, tylko 6, które użyte prawidłowo sprawią, że twój pies poczuje miłość na tak głębokim poziomie, że zmieni to chemię jego mózgu. Nie metaforycznie, ale dosłownie. Dziś ujawnimy te 6 słów, naukową podstawę ich działania oraz sposób, w jaki możesz ich używać, aby twój pies poczuł twoją miłość natychmiast i za każdym razem. Słowo dobry. Wypowiedziałeś to słowo 1000 razy. Dobry chłopiec, dobra dziewczynka, dobry pies. Jest tak powszechne, tak automatyczne, że prawdopodobnie już o nim nie myślisz. Ale dla twojego psa to słowo to wszystko. To nie tylko pochwała, to potwierdzenie, to bezpieczeństwo, to miłość zapakowana w 4 litery. I nauka to potwierdza w sposób, który cię zaskoczy. Przełomowe badanie z 2016 roku opublikowane w czasopiśmie Science wykorzystało skany fMRI mózgu, aby zmierzyć, co dzieje się w mózgu psa, gdy słyszy słowa pochwały takie jak dobry. Naukowcy z Emory University odkryli, że ośrodek nagrody w mózgu psa, jądro ogoniaste, rozświetla się, gdy słyszy pochwałę, szczególnie gdy jest ona połączona z miłym tonem głosu. To ten sam obszar mózgu, który aktywuje się podczas pozytywnych doświadczeń, takich jak jedzenie, zabawa i głaskanie. Innymi słowy, słyszenie słowa dobry w ciepłym tonie daje twojemu psu taką samą neurologiczną nagrodę jak smakołyk czy masowanie brzucha. Ale klucz tkwi w tym. Ton głosu jest ważniejszy niż samo słowo. Płaskie, rozproszone dobry ledwie rejestruje, ale ciepłe, prawdziwe, nieco podniesione dobry z uśmiechem w głosie, to zalewa mózg twojego psa dopaminą, hormonem dobrego samopoczucia. Twój pies nie tylko słyszy to słowo, on czuje twoją miłość przez nie. Używaj słowa dobry, gdy twój pies na ciebie patrzy, gdy przychodzi na zawołanie, gdy kładzie się obok ciebie. Mów to delikatnie, powoli i z czułością. Wtedy stanie się to czymś więcej niż tylko pochwałą. Stanie się to dowodem, że ci na nim zależy.
Słowo 2 tak. Krótkie, proste, potężne. Tak to słowo znaczące, most między działaniem a nagrodą. W szkoleniu psów używa się go do sygnalizowania dokładnego momentu, w którym twój pies robi coś prawidłowo. Ale poza szkoleniem tak staje się czymś magicznym, natychmiastowym potwierdzeniem. Mówi twojemu psu w czasie rzeczywistym: udało ci się, widzę cię, jestem z ciebie dumny. A to uznanie? To miłość. Badania przeprowadzone przez Family Dog Project na Uniwersytecie Eötvösa Loranda na Węgrzech wykazały, że psy są bardzo wrażliwe na pozytywne markery sprzężenia zwrotnego. Kiedy właściciele używają spójnego, entuzjastycznego słowa, takiego jak tak, aby oznaczyć pożądane zachowanie, psy nie tylko uczą się szybciej, wykazują również wzmocnione zachowania przywiązania. Więcej kontaktu wzrokowego, więcej machania ogonem, więcej szukania bliskości. Dlaczego? Ponieważ tak tworzy bezpieczeństwo w niepewnym świecie. Twój pies wie, że gdy usłyszy tak, nadejdzie coś dobrego. Smakołyk, pieszczota, zabawa lub po prostu twoja uwaga. A uwaga dla psa to miłość. Sztuczka polega na konsekwencji i entuzjazmie. Mów tak w momencie, gdy twój pies robi coś, co kochasz. Nawet małe rzeczy. Usiadł bez twojego polecenia? Tak. Przyniósł ci swoją zabawkę? Tak. Spojrzał na ciebie tymi łagodnymi oczami? Tak. Z czasem tak stanie się językiem miłości, skrótem do serca twojego psa, bo za każdym razem, gdy to usłyszy, wie, ucieszyłem mojego człowieka, jestem kochany. Słowo 3. Gotowy? To zaskakuje ludzi. Gotowy to nie pochwała, to nie rozkaz, to zaproszenie i właśnie dlatego to działa. Kiedy mówisz gotowy w podekscytowanym, radosnym tonie, tuż przed spacerem, przed zabawą, przed czymkolwiek, co twój pies kocha, robisz coś głębokiego. Włączasz go. Mówisz, za chwilę zrobimy coś razem i nie mogę się doczekać, żeby się tym z tobą podzielić. Właściciel na ekranie. Gotowy? Psy to zwierzęta stadne. Cała ich ewolucja opiera się na współpracy, wspólnych doświadczeniach i więziach społecznych. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Wiedeńskim w 2020 roku wykazało, że psy wykazują podwyższony poziom oksytocyny, hormonu przywiązania, nie tylko podczas aktywności, ale także w oczekiwaniu na wspólne aktywności z właścicielami. To oczekiwanie, ten ekscytujący moment, zanim zacznie się zabawa, wzmacnia waszą więź tak samo jak sama aktywność, a gotowy jest wyzwalaczem.
Obserwuj reakcję swojego psa, gdy to mówisz. Uszy mu się stroszą, ciało napina się z ekscytacji, ogon zaczyna merdać. Może się obracać, szczekać lub pędzić do drzwi. To czysta radość, to miłość, bo nie tylko zdecydowałeś się coś zrobić, zaprosiłeś go, żeby był częścią tego. Sprawiłeś, że poczuł się partnerem, a nie zwierzęciem domowym. Używaj słowa gotowy przed spacerami, przed przejażdżkami samochodem, przed zabawą. Mów to z energią, z ekscytacją, z uśmiechem i patrz, jak twój pies rozpromienia się, bo w tym momencie wie: mój człowiek mnie chce, mój człowiek uwielbia spędzać ze mną czas. Właściciel na ekranie gotowy. Słowo 4. Zostań. Chwila zostań to komenda, a nie słowo miłości. Jak to pokazuje miłość? Oto sekret, który większość ludzi przeocza. Zostań nie dotyczy kontroli, dotyczy zaufania. Kiedy prosisz swojego psa, żeby został, prosisz go, żeby przezwyciężył swoje instynkty, żeby siedział cicho, kiedy chce się ruszać, żeby czekał, kiedy chce biegać i żeby ufał, że przyjdzie coś dobrego, nawet jeśli jeszcze tego nie widzi. A kiedy twój pies decyduje się zostać, mówi: ufam ci, wierzę ci, czekam, bo mnie o to poprosiłeś. To jest miłość. Wzajemna miłość oparta na zaufaniu. Badanie opublikowane w czasopiśmie Applied Animal Behavior Science wykazało, że psy szkolone z pozytywnym wzmocnieniem w zakresie komend kontroli impulsów, takich jak zostań, wykazują znacznie wyższe bezpieczeństwo przywiązania do swoich właścicieli. Dlaczego? Ponieważ ich mózg za każdym razem, gdy skutecznie zostają i są nagradzane, uczy się: jeśli słucham mojego człowieka, dzieją się dobre rzeczy. Mój człowiek dotrzymuje obietnic. Mój człowiek jest bezpieczny. Z czasem zostań staje się czymś więcej niż tylko posłuszeństwem. Staje się rytuałem miłości. Ty pytasz, one ufają, ty nagradzasz. Więź się pogłębia. Ale kluczowa jest konsekwencja. Jeśli powiesz zostań, a potem zapomnisz o swoim psie, każesz mu czekać zbyt długo lub go nie nagrodzisz, zaufanie zostanie złamane. Ale jeśli powiesz zostań, poczekasz chwilę, a potem uwolnisz go ciepłym dobrze i uśmiechem lub smakołykiem, wtedy powiedziałeś swojemu psu w jego języku: widzę cię, doceniam cię, twoje zaufanie do mnie jest cenne. To jest miłość. Słowo 5. Dobrze. To jest słowo uwolnienia, pozwolenie, sygnał jesteś teraz wolny. I jest to jedno z najbardziej kochających słów, jakich możesz użyć, ponieważ szanuje autonomię twojego psa. Pomyśl o tym. Twój pies czeka przy drzwiach, siedzi przed jedzeniem, trzyma zostań w obliczu rozproszeń, a potem mówisz dobrze i może się ruszyć, jeść, iść.
W tym momencie dajesz mu wolność, a wolność dana z miłością to prezent. Psy nie mają wiele kontroli nad swoim życiem. Nie decydują o tym, kiedy jedzą, kiedy wychodzą, kiedy się bawią. My podejmujemy te decyzje. Ale kiedy używamy słowa dobrze jako słowa uwolnienia, oddajemy im mały kawałek kontroli. Mówimy, kazałem ci czekać nie po to, żeby cię zdominować, ale żeby cię chronić, żeby nauczyć cię cierpliwości. A teraz, ponieważ cię kocham, uwalniam cię. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie w Portsmouth w 2018 roku wykazało, że psy pozytywnie reagują na sygnały uwolnienia, nie tylko ze względu na samą wolność, ale także ze względu na przewidywalność, jaką ona zapewnia. Wiedza, że dobrze oznacza idź, zmniejsza stres i zwiększa poczucie bezpieczeństwa. Twój pies nie musi zgadywać, nie musi czuć się uwięziony. Wie, że gdy powiesz dobrze, przerwa się skończyła i może być sobą. Używaj słowa dobrze konsekwentnie. Pozostań, poczekaj. Po każdej chwili, w której poprosiłeś swojego psa, żeby się zatrzymał. Mów to ciepło, z uśmiechem, może nawet z odrobiną ekscytacji. Daj mu znać, że jego cierpliwość została zauważona, doceniona i nagrodzona. To miłość w działaniu.
Słowo numer 6, jego imię. To wydaje się oczywiste, prawda? Oczywiście, że twój pies zna swoje imię. Ale oto, czego większość ludzi nie zauważa. Imię twojego psa to nie tylko identyfikator, to kotwica, punkt połączenia, wołanie, które mówi: jesteś ważny, myślę o tobie, chcę twojej uwagi, bo mi na tobie zależy. A jeśli jest wypowiedziane z miłością, to najpotężniejsze słowo w waszej relacji. Przełomowe badanie Uniwersytetu w Lincoln z 2018 roku wykazało, że psy nie tylko rozpoznają swoje imiona, ale także reagują na nie inaczej w zależności od tonu emocjonalnego. Kiedy właściciele wypowiadali imię swojego psa pozytywnym, pełnym miłości tonem, psy wykazywały zachowania zbliżeniowe. Podchodziły bliżej, szukały kontaktu wzrokowego, merdały ogonem. Kiedy imię było wypowiadane neutralnym lub negatywnym tonem, psy wykazywały oznaki unikania lub stresu. Twój pies nie tylko słyszy swoje imię, słyszy, co o nim myślisz w tym momencie. Używaj imienia swojego psa często i z miłością. Mów je delikatnie, gdy leży obok ciebie. Mów je serdecznie, gdy wchodzi do pokoju. Mów je czule, gdy go głaszczesz. Nie rezerwuj jego imienia tylko na komendy czy korekty. Niech będzie to słowo miłości, przypomnienie. Jesteś mój, a ja jestem twój. Kiedy wymawiasz jego imię z czułością, nie tylko zwracasz jego uwagę, wzmacniasz więź. Mówisz, widzę cię, znam cię, kocham cię. I twój pies to czuje za każdym razem.
Prawdziwa miłość i język. Psy nie potrzebują długich przemówień, nie potrzebują wielkich gestów ani wyszukanych deklaracji miłości. Potrzebują konsekwencji, potrzebują odpowiedniego tonu, potrzebują ciebie, aby używać konkretnych słów w konkretny sposób, który sprawi, że poczują się bezpieczne, docenione i kochane. Te 6 słów: dobry, tak, gotowy, zostań, dobrze i ich imię to nie magia, to narzędzia. Ale jeśli są używane z intencją, z ciepłem, z miłością, stają się językiem, który twój pies rozumie na najgłębszym poziomie. Więc następnym razem, gdy zechcesz, żeby twój pies wiedział, że go kochasz, nie mów tylko kocham cię, choć to też jest słodkie. Użyj tych słów, mów je z uczuciem, mów je konsekwentnie i obserwuj, jak oczy twojego psa rozświetlają się, jego ogon macha szybciej, jego ciało rozluźnia się w zaufaniu, bo w tym momencie nie tylko słyszy słowa, on czuje twoją miłość. Jeśli chcesz jeszcze bardziej pogłębić więź ze swoim psem, obejrzyj następny film na ekranie, ponieważ istnieje zachowanie, które twój pies wykazuje każdego dnia i które dowodzi, że ci całkowicie ufa, a większość właścicieli nawet tego nie zauważa.